W stronę słońca, horyzont zdarzeń, chłodny wiatr. Widziałem ich marsz oświecony. Piaskowa burza strąca ostatnie ślady bosych stóp i mimo mych prób zgubiłem kurs. Zostaw nam ten czas, zostaw trochę lat, zostaw proszę śnieg, którym wciąż zasłaniamy świat. Zostaw jeszcze raz, zostaw nam ten czas, zostaw tylko znak. My wrócimy do tamtych miast. Zostaw nam ten czas, zostaw trochę lat, zostaw proszę śnieg, którym wciąż zasłaniamy świat. Zostaw jeszcze raz, zostaw nam ten czas, zostaw tylko znak. My wrócimy do tamtych miast.
Przede wszystkim witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że Państwo jesteście z nami. I powiem Państwu tak, jak słuchałam chłopaków Rafała, Łukasza, Adama i Dominika, to słuchałam z pewnym rodzajem wzruszenia, choć ja nie wiem, czy ta muzyka ich to jest muzyka do wzruszeń, jest? Chyba trochę jest. Mam nadzieję, że Łukasz i Rafał mi wybaczą, że zatrzymam się przy Dominiku i przy Adamie. Adam ucieka, ale ja go zaraz tutaj zawołam. Bo proszę Państwa, Dominik i Adam to są nasi chłopcy. To są chłopcy z Kietrza, którzy stąd pochodzą, tu kończyli liceum ogólnokształcące i uwaga, uwaga, byli w mojej klasie, w której ja byłam wychowawczynią i jak na nich patrzę, to widzę ich w ławkach. Panowie, to jest dla mnie zaszczyt, ja was na tej scenie muszę uścisnąć. Muszę.
Chwila dla fotoreporterów.
Adaś, gdzie jesteś?
Jest.
Adaś?
Jestem zaszczycona.
Jak się pani dzisiaj podobało?
Bardzo mi się podobało. Przede wszystkim cieszę się z tego, że Państwa jest tak dużo. Mam nadzieję, że z godziny na godzinę i chyba mogę tak powiedzieć, panie dyrektorze, z dnia na dzień będzie nas jeszcze więcej, bo to, co ta ekipa na czele z panem dyrektorem, ekipa tkalni, wszyscy wolontariusze od kilku dni przygotowują już tak bardzo ekstremalnie, a przygotowują od miesięcy, tak?
Ale od kilku miesięcy.
To jest wszystko dla Państwa. Jesteśmy tu po to, żebyście Państwo, jak to mówią, nie samym chlebem człowiek żyje, musi żyć też pewnymi innymi doznaniami. I my, panie dyrektorze, chcemy Państwu te doznania właśnie zapewnić.
Ale trzeba podkreślić, że to wydarzenie nie odbyłoby się również, gdyby nie pewien zapalony, fantastyczny człowiek, który w zasadzie mogę powiedzieć jest spiritus movens, zawsze powtarzam to, to słowo, to jest duchem tej imprezy, ale nie tylko duchowo, ale i fizycznie, bo jest niezwykle zaangażowany w jej przygotowanie. Drodzy Państwo, to nazwisko musi tu paść, Państwo je powtórzą. Jacek Olejnik! Brawo, brawo, brawo! Gratuluję wokalu.
To też uczeń.
Czyli pani burmistrz ma samych zdolnych, trzeba przyznać. A Jacek był pani uczniem? Jacek, dużo straciłeś. Drodzy Państwo, już za moment koncert zespołu Wideo, ale nie odbyłaby się ta impreza, gdyby oczywiście nie zaangażowanie nie tylko tego zespołu, który ja wymienię z imienia i nazwiska tych, którzy tworzą tą naszą fantastyczną ponadtkalniową grupę, bo w tej grupie jest i oczywiście pani burmistrz, jest yy, były zastępca Marceli Głogiewicz, który macha tam do nas, wciąż zaangażowany w drifty.
Gdzie on jest? Nie widzę go.
A, jest tam właśnie i macha. Jest oczywiście, tak jak wspomniałem, Jacek Olejnik, ale też muszę powiedzieć o swoich e, współpracownikach, współpracownikach tkalni, ze szczególnym, ze szczególnym uznaniem dla Dagmary Kusztubajdy i Agnieszki Gogolewskiej, które też pilnie działają, i naszą księgową Zofią Todoruk, która nas pilnuje, żebyśmy za bardzo nie poszaleli. E, drodzy Państwo, ale to oczywiście cały zespół tkalni jest zaangażowany w to, abyście dzisiaj czuli się komfortowo, dobrze i pięknie. Nie byłoby jednak tej imprezy, gdyby nie Państwo, gdyby nie mieszkańcy, którzy chcą tej imprezy, którzy niejednokrotnie w trakcie roku, jak to Jacek opowiadał, przychodzili, mówili: Panie Jacku, jak ja się cieszę, że pan robi tą imprezę, bo do mnie dzieci przyjeżdżają wreszcie z wnukami i mamy okazję raz w roku zobaczyć. To są takie kulisy, o których państwo może nie wiecie, ale te rzeczy się dzieją. To, że państwo jesteście tutaj, jest najlepszym dowodem na to, że to wydarzenie, które jest wydarzeniem w skali ogólnokrajowej, a może nawet bym powiedział europejskiej, bo rzadko zdarza się, aby w centrum miasta powstał tak fantastyczny tor driftingowy. My specjalnie na trzy dni budujemy tą infrastrukturę i nie zbudowalibyśmy tej infrastruktury, gdyby nie nasi partnerzy, patroni i sponsorzy. I ja za chwilę wymienię tych patronów. Oczywiście nie byłoby nas tutaj, gdyby nie y, słoma z kombinatu rolnego w Kietrzu.
Nie z butów, nie z butów.
Nie z butów. Chociaż powiem szczerze, że od dwóch dni słoma mi z butów wystaje. A może i dłużej, prawdę mówiąc, ale fizycznie od dwóch dni na pewno. Nie byłoby nas tutaj, gdyby nie Biochem, gdyby nie Agroeko, gdyby nie Agronowa. To są lokalni przedsiębiorcy, którzy tak bardzo chcą wspierać tą imprezę, że nie mają wątpliwości co do tego, że należy nie tylko pomóc finansowo, ale też pomóc organizacyjnie. Ja mam ściągę, pani burmistrz, przygotowaną. Jeżeli pani pozwoli, to ja odczytam tych naszych wszystkich patronów, organizatorów i sponsorów. Tak jak już mówiłem wcześniej, organizatorem jest Gmina Kietrz, którą tutaj uosabia dzisiaj pani burmistrz, jest Centrum Kultury i Sportu Tkalnia i oczywiście kryjący się pod nazwą Top Car Refinish Jacek Olejnik. Partnerem głównym jest firma Tauron Polska Energia, której strefy chilloutowe tutaj możecie Państwo znaleźć. Natomiast patronem imprezy jest Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna. Wśród sponsorów, których musimy wymienić, to firma Top Farms z Głubczyc, to oczywiście Naprzód spółka z o o, Hydrokan, B M W Autofus, Damar Eko, Agroeko, Biochem, firma Gabi, która również angażuje się w organizację tego poprzez taką często pomoc y, dla nas trudną, bo to jest jakieś wykoszenie, to jest jakieś przewiezienie czegoś, naprawdę y, bardzo mocna pomoc. To jest firma Ranal.
Prace specjalistyczne, powiedziałabym.
O, prace specjalistyczne. To jest firma K T E S ze Ściborzyc. Patronami medialnymi natomiast są... A, zapomniałem powiedzieć o Domu Sportowca i Zajeździe Biskupim, bo oni również nas y, wspierają, y, a także y, patroni. Motowizja, Telewizja Polska Opole, Telewizja T V S, Radio Vanessa, Polskie Radio Katowice, Radio Opole, Nowiny kropka p l, Nasz Racibórz kropka p l, Racibórz kropka com kropka p l, Głubczyce Podaj Dalej, Radio Doxa, Radio Park i Telewizja Pogranicze. My was tutaj, drodzy Państwo, zagadujemy. Widzę, że pani burmistrz coś chce dodać do tego wszystkiego, co powiedziałem.
Ja na końcu. Pan dyrektor coś jeszcze?
Dobrze, ja tak obserwuję, co się dzieje na scenie i wiem, że jeszcze trochę musimy tutaj e, postać, ale widzę, że zespół bardzo sprawnie się organizuje i to wszystko zaczyna nabierać kształtu. E, Pani burmistrz, ja myślę tak, zaprosimy, drodzy Państwo, wy, którzy jesteście tam na płycie rynku i nie widzicie tego, my was zapraszamy tutaj pod scenę, tu jest jeszcze trochę miejsca na, na ulicy, na skrzyżowaniu. Ta scena jest specjalnie w tym roku skierowana tak, żebyście mogli się pomieścić na jak największym obszarze. Komu tam jest za daleko, zapraszamy tutaj, jest jeszcze trochę miejsca. Co jeszcze powinienem powiedzieć, pani burmistrz, czego nie powiedziałem?
Panie dyrektorze, ja myślę, że powiedział pan już prawie wszystko. Nie, jeszcze nie.
Bo ja jeszcze właśnie teraz chciałem w tym momencie podziękować służbom. Służbom. Chciałem podziękować wszystkim jednostkom straży, ochotniczych straży pożarnych, które są z nami, które pomagają nam kierować ruchem. Chcę podziękować policji, policji wojewódzkiej, powiatowej i naszej gminnej za to, że są z nami, pomagają nam. Nawet w tym etapie przygotowawczym podpowiadają, jak zadziałać, jak zrobić, jak oznaczyć trasy, żeby było przede wszystkim dla was bezpiecznie i komfortowo. Drodzy Państwo, ja mam na tyle. Ostatnie słowo należy do szefowej, więc y, ostatnie słowo i schodzimy ze sceny.
I już Państwa nie trzymamy w niepewności, bo wiem, że Państwo jesteście tu w tej chwili przede wszystkim dla zespołu wideo, który jak w jednej piosenek, z piosenek deklaruje, na plażę nas chyba nie zabierze, ale myślę, że Państwa tak nastroi i będzie działał tak energetyzująco, że wystarczy Państwu do jutra, do momentu, kiedy znów się tu spotkamy i będziemy kibicować naszym drifterom. Dziękuję bardzo, że Państwo jesteście z nami. Bawcie się, a właściwie bawmy się dobrze.
Nie miał tak jak my. Powiedz, jak ci minął dzień. O czym był wczorajszy sen? Mów mi, o czym tylko chcesz. Ja słucham, czytam z twoich ust. Powiedz mi, czy wszystko gra. Co ci jeszcze mogę dać? Opowiadaj, mamy czas. Ja słucham, a ty szukaj słów. Nie wybary na mój znak, uwaga. I jeszcze raz. Zaczaruj czas. Niech biegnie, niech biegnie, niech biegnie wolno. I pech, czekamy na lepszy moment. Synowie matki złej, ostatniej szansy cień.
Pijany pod stołem. Siedzimy tak we trzech bez lustra, ja i pech. Czekamy na lepszy moment. Synowie matki złej, życia królowi trzech. Jeszcze nie wszystko skończone. Choć na chwilę złapmy oddech. Słońce patrzy, dół zazdrosny. I wszystko jasne i takie proste, proste. Jeśli to ostatni w życiu dzień, jeśli jutra nie ma być na pewno, z każdym łykiem żal mi coraz mniej. Jest mi doskonale wszystko jedno, jeśli to ostatni w życiu dzień, jeśli jutra nie ma być na pewno, z każdym łykiem żal mi coraz mniej. Wiem, że dzisiaj tańczysz tylko ze mną.